Dajesz, młody, dajesz! <laughs> Bagno drifting!
O kurwa! <laughs> O!
Dajesz, Mieciu, pokaż, co potrafisz.
Proszę bardzo. Fast fix. Podwiesić.
<laughs>
Podwiesiu. O.
Nie żyję, że tego nie wyszczeli od dwustu, bo to rakieta.
Dora. No to nie boostuj. <laughs> Jak nie będziesz się ścigał z jakimś akordem, to nie wystrzeli.
<laughs> Halkatem.
Proszę bardzo. Bumper zakładamy i na marketplace.
Jedziemy. Tak. <laughs> Witam w pierwszym filmie z super szybkiego Civica. Jak widać, a ma super naklejki chińskie, tu jakieś chimichangi. A i mamy tutaj takie <laughs> ładne naklejeczki z jednej, z, z jednej i z drugiej strony. Mamy Civica, Civica C, a w stajni naszej, kupiony za y, jedną czwartą normalnej ceny. Jak widać, bardzo szybki. Ma Dragon Balla, Bola tam. Taki jest, no nie za szybki na razie, bo gościu przywalił dzwona. I tutaj jest wgięte. Troszkę, tu robimy pierwszego fixa. Szybkiego, intercooler jest pęknięty.
No.
Ogólnie Civiczek bardzo jest ładny. Um, ja wam pokażę, jakie ma małe smaczki. Ja tu widzę cały oklejony w chińskie znaczki. Kolejne waifu. Taki w sumie, taki zwykły, nie? Zbytnio. Zamknięta brama jest na razie, ale mufa taka. To to ciul. A z tych lepszych tuningów, co on ma, to mamy rurę z P R L-u. Tutaj. Tu mamy Ingena intake. Jakieś chińskie lampy, co w miarę nawet wyglądają. Zaraz wam pokażę. Ciach. No jo. B M A prawie. Prawie jak B M A. Idziemy na pierwszego test drive'a. Ogólnie już zdążyłem naprawić ten samochód, bo nie chodziło o jedynka, trójka i szóstka. Okazało się, że to było luźne i leżało tak i shifter ocierał i nie, nie dało się wbić biegów. Więc to muszę tam przykręcić. Byłem jakiś short shifter jakiejś śmiesznej firmy chińskiej. Też nie wiem, co to za firma. Ale ogólnie trochę się drze. Ale czekajcie, jeszcze wam pokażę mufę, jaką ma tu z tyłu. Taka mufa siedzi. Ma downpipe bez katalizatora.
Ma taki też kody poskosowałem. To ma taki śmieszny komputerek. Muszę go podłączyć, bo na razie skaner podpięty. <clears throat> Na felgach konika. I jakoś to chodzi na razie. Dawaj, Mieciu, odpalaj. Świra. Civiczek chodzi. jeden pięć turbo. Kody wszystkie znikły. Było masa, ponad dwadzieścia pięć kodów. Je, świrunio. Tutaj podepniemy komputerek. Ogólnie auto kupione niestety nie od Japończyka, a od jednego z tutejszych homie. I gościu mówi, że jest bardzo fanem J D M w ogóle, a ja mówię, no ja bym chciał kupić F D Mazda R X siedem, a on się mnie pyta, y, co to jest, więc podsumowując, więcej już nie muszę mówić. Szybkie pedały założone, komputerek działa, szybkie okulary, także takie coś jest. I jak dasz mu ognia, świeci się ładnie. No boost chociaż trzyma teraz. Jest, jesteśmy <laughs> prawilni kierowcy, posiada-, posiadacze Civica. <laughs> W ogóle beka ma takie lustereczko jeszcze dojebane wielkie. Dołożone. No nic, no idziemy na kajta tym, zobaczymy jak to chodzi. Fura ogólnie niby z Virginii, ale byliśmy trzy godziny po niego. Przywieźliśmy go na... za moim pick-upem, na takiej dwuko-, dwukołowej przyczepie. Mamy bardzo ciepło. Widać, tu jest troszkę szturchnięty fenderek do naprawy, ale poza tym wygląda dość dobrze. Kolejny waifu nas wita z tej strony. Open. Open. Dobra, open. Opa.
Wchodzę z to.
Fotel jeszcze zostawię. Harness pięciopunktowy zamykamy. Kurwa, Mieciu. Mieciu. Czekaj, bo to kurde, pieniądze zaraz polecam, jak bus wleci, to poleci. Trakcja się włącza.
Gdzie trakcja się wyłącza?
Tam po lewej masz trakcję włączyć.
Gdzie?
Po lewej, tutaj u góry.
O!
Jak, jak fogi w B M-ie.
Muszę trzymać chyba, nie?
No. A nie czyta biegów. Pisze, że jest jedynka cały czas.
<laughs>
Ale to idzie.
Beka.
Się przecieramy. Nie wiem czy...
To ma jakieś opcje chociaż? Co to robi? Coś. O ty, pa! Można coś zmieniać. <laughs> Jakiś wirek.
Jak to idzie, pa? Boosta ładuje. Chyba nam trochę wyjebało boosta, bo... A nie, dziesięć było.
Nie, to na mapie jest.
Jest okej.
Manifold Absolute Pressure. To tak jest na minusie cały czas dziesięć P S I. On boosta, boosta prawie nie buduje.
Weź Pawła zawołaj. Pokażę mu coś. O, temperatura skacze, poszła trochę.
Jest, jest temperatura?
Trochę poszła.
O, w końcu. Myślałem, że gedzie.
Może będzie git.
Były kody na, na klaster, to może temu było.
Może będzie git. A to co to jest?
Nie wiem, to chyba jest na soczewki mi się zdaje. Od naszego homie. Ta. A nie, to słuchawek.
Nie, do słuchawek.
O. Jeszcze jakieś skarby dostaliśmy?
Kluczy. Kabel.
Jakieś gówno.
Kabel. Tutaj jest ten.
Płytę z mapą do Civica, Civica mamy.
Tutaj możesz sobie małego... Tutaj masz taką kieszeń, że możesz sobie małego kotka wsadzić. Nawet nie małego.
Tak, albo, albo ciła. Opa, pokrywka jest do felgi. Zajebiście.
Mhm.
Dobry homie.
Żyleta.
To jest ten tune.
O, tune jest.
Oryginalny.
Mhm.
Jakiś kondon znowu. A, bo jest kondon skórzany i kondon taki.
O.
Zajebiście, mamy z kogo? Z mysik cipek.
Numerek.
Z mysik cipek mamy.
Patrz. O kurwa, posypało.
Jakiś beru. Kurwa, jakieś gówno. No, no, no ogólnie wygląda dobrze. Dobra, ty młodego za... zawołać, pokazać mu pusta. Dawaj mieć jeszcze raz! <laughs> Dawaj! O. Mm, szybcy i wściekli! <laughs> Boże. Jaka pierdziawa. <laughs> Boże. Taka kosiara tak cieszy. Okej, jesteśmy po małej przejażdżce. A oczywiście fura nie jeździ, ma random misfire i odcina ją, ma za dużo paliwa, więc gdzieś jeszcze musi być większa dziura niż ta, co yy, załatałem. Prawdopodobnie jest, tylko muszę ją poszukać, więc zaraz będziemy to ściągać wszystko. I przy okazji tutaj gdzieś jest masywny, masywny wyciek, gdzie to już jest umyte trochę, a, ale dalej kapie. Wszystko było uwalone, dalej gdzieś gdzieś się świeci. I nie jestem pewien, skąd to cieknie, ale jak się przyjrzycie, to będzie jaka jest mufa wielka. Ja się zabieram za Rozbieranie, a ogólnie ta bara u dealera kosztuje ponad tysiąc dolarów. Na eBayu jest sto pięćdziesiąt, więc zobaczymy, yy, czym to się będzie <laughs> różnić, jak przyjdzie ta oczywiście chińska, bo po co kupować oryginalną. Tutaj jeszcze coś wisi od razu. Także może będzie w miarę łatwa naprawa. Typ dostał prosto w sensor, aż wygięło tą blachę. Tam mu poduchę wywaliło. Muszę to nagiąć tak samo. I zobaczyć, czy tu coś tu jeszcze jest bardziej rozwalone. Ja nie nagrywam.
Four wheel drive, manual,
<laughs> Jest takie kurwa.
El Manuel e, Windows.
Windows, music.
Nice.
Dziągiebany. Bagno Drifting by Kevil.
Tell me, tell me something in Polish.
Say, say bagno.
Someone, someone eat curry here.
For, huh?
Chicken curry.
Chicken curry.
Something in Polish?
Bagno.
Chicken curry.
O!
Chicken curry?
Curry.
Y,
Yeah.
Music, bro.
No, no music. <laughs> Chicken curry.
rura musi jebać.
It smells like chicken curry.
Se, smells like dziągiebany.
No, bitch.
But, but hard up.
Give me something in Polish.
Something in Polish?
Hey, this car coming uh, with four speaker, man.
Dziągiebany.
It's a plus.
Kurwa. A lot.
Ah.
cztery point jeden.
Um...
E B M.
<laughs> Jak on się nazywał? O.
Pisz E B M wyskoczy.
Rogal.
D D K chyba, nie?
Rogal.
O nie, tak, Rogal, no.
Rogal.
Heater, bro.
Rogal.
E B E B.
D D L. D D L. Dragi
Dawaj dziwki drogi lasery. O nie, jest E B E B.
Rear wheel drive like Beamer.
Tu masz E B E B.
Gdzie? O.
Four wheel drive if you want.
Hey, I got here.
Good song, good song.
This one.
Gonna like it.
Maybe. Oh yeah.
Dawaj.
Little bit.
Mefedron to szmata, suki nie chcę znać. Jebać, może z kurwą ruszę, jeśli zajdzie potrzeba, a na razie jebać, czego się spodziewał, że tutaj zginę? Po, po, pu, nie ten rocznik, skurwysynie, warszawy, ja cukinię, jeśli bit byłby cukinią. Ding dong, nie pojedziesz tą windą. Zagrasz ping-pong, to kurwa okpi. Lunk zatoki, ty mój chuj jest słodki. Twoje ruchy wrzątki, twoje ziomki to pionki.
O kurwa.
Przeciwko nam, kurwa, są nowe czołgi. Czujesz się spokojny, to pewnie żyjesz w błędzie. Czujesz niespokojnie, to pewnie masz wyjęte. Parę nocy z rzędu przegrywasz z wielotopem. Zasypiasz.
O kurwa, zatrzyma się?